Mariana Kozłowska. Słabe oddziaływania, myślnik, silne efekty. Wydział Chemii. A pani jest urodzona w Czortkowie na Ukrainie.
Tak.
To niezmiennie budzi do pani poza naukową sympatię tego audytorium. Dasz sobie pani radę? Na pewno, na pewno, no kto by nie dał.
No jasne. Wiadomo, że temperatura wrzenia wody wynosi 100 stopni Celsjusza, a topnienia 0. A czy zastanawialiście się kiedyś dlaczego? Co więcej, z obliczeń kwantowo-mechanicznych wynika, że jeśli by nie istnienie pewnych specyficznych oddziaływań, to te temperatury wynosiłyby odpowiednio minus 70 i minus 90 stopni. Jeśli by nie istnienie tychże specyficznych oddziaływań, to cząsteczka DNA nie byłaby podwójną helisą, lecz po prostu pojedynczym łańcuchem i nie mogłaby pełnić swojej roli nośnika informacji genetycznej. A białka w naszym organizmie nie mogłyby się zwijać w wyższe struktury, a pozostawałyby też w formie łańcuchów. Co wtedy z nami by było? Sama nie wiem, ale myślę, żeby było zdecydowanie nie tak jak teraz. A czym są te specyficzne oddziaływania pomiędzy cząsteczkami? Są to wiązania wodorowe, które powstają, gdy atom wodoru jest pomiędzy dwoma innymi atomami o wysokiej elektrojemności, np. pomiędzy tlenem, azotem czy fluorem. W większości przypadków atom wodoru nie jest dokładnie w środku pomiędzy tymi dwoma atomami, lecz bliżej jednego z nich, z którym tworzy mocniejsze wiązanie. Tak jak w mojej rodzinie. I ja, i mój mąż to są jak dwa atomy elektroujemne. A atom wodoru to jak mój synek Aleksy. On jest związany i ze mną, i z moim mężem. Ale naturalnie ze mną jest związany mocniej. <laughs> Wskaźnikiem siły naszych relacji jest miłość do Aleksego, tak jak w wiązaniach wodorowych elektroujemność atomów. Im jest ona większa, tym mocniejsze jest wiązanie. Jednym z właściwości wiązań wodorowych jest kooperatywność, która właśnie powoduje, że te słabe wiązania mają bardzo widoczne efekty. A teraz bardzo proszę Państwa pomóc mi w wyjaśnieniu tego zjawiska. Proszę prawy sektor podnieść ręce do góry i razem klaskać. Klaszczemy. Teraz on się podłącza lewy sektor. Klaszczemy, brawo! I centralny. Uhu! Dobra. Dziękuję bardzo. Słyszeliście wszyscy, że im więcej osób klaskało, tym było głośniej? Ja też to słyszałam. Ale usłyszałam także taki dodatkowy dźwięk, dzięki któremu wasze klaskanie było jeszcze głośniejsze.
Tak samo jest w przypadku wiązań wodorowych. Im ich jest więcej, tym efekt ich działania jest bardziej widoczny, a kooperatywność powoduje dodatkowe wzmocnienie tego efektu. Ta dodatkowa siła właśnie powoduje podwyższenie temperatury wrzenia wody. Wydaje się, że wiązania wodorowe to są zwykłe, słabe wiązania. Ale zobaczcie, w jak znaczący sposób wpływają na nasze życie. W swojej pracy naukowej badam wiązania wodorowe. A znając, na co je stać, praca z nimi jest dla mnie szaloną i fascynującą przygodą. Dziękuję bardzo.
No kochani, państwo z jury nie klaskali. Dlaczego?
Bo nie byliśmy w sektorze. Znaczy sektor nie był wyznaczony.
A, oni są lepsi od nas, mają swój sektor.
Sektor był lewy, jakoby z lewej
Powinna pani... <laughs> A teraz proszę o
Ale nie
strony.
specjalny sektor.
czuliśmy się w lewym sektorze.
Bo my musimy mieć neutralne wiązania.
Niestety nie ma jeszcze takich, <laughs> ale może przyroda wymyśli specjalnie dla jurorów.
Ireno?
My jesteśmy niespecjalni, rozumiesz?
Ja niewiele zrozumiałam, wstyd mi. Ale to dlatego...
Bo nie klaskałaś.
Nie, bo chemia jest trudna, ale chciałam panią zapytać, bo pamiętam też półfinałową prezentację, więc chciałam panią zapytać, co jest dla pani w nauce ważniejsze?
Kto klaskał, ten zrozumiał.
To znaczy, czy czysta ciekawość, czy zaspokajanie pani czystej ciekawości, czy raczej nadzieja na jakieś zastosowanie?
Szczerze mówiąc, to ciekawość, ponieważ ja jestem ciekawa w różnych dziedzinach jestem ciekawa i przez to mi to się podoba, ja to badam, ale nie robię to tylko tak, aby robić, zawsze szukam w tym jakąś korzyść. Jeżeli tą korzyść znajdę, no to będzie super. Ale zawsze moim pierwszym krokiem jest uspokojenie mojej ciekawości. Jak świat działa, czemu to tak jest i jak możemy na niego wpłynąć.
Bo pani poprzednio mówiła o lekach, prawda?
Tak.
Tak, a dzisiaj o takiej fundamentalnej rzeczy bardziej.
Tak, bo wiązania wodorowe też są bardzo związane podczas działania leków.
To
Bo jeżeli powstaje wiązanie wodorowe, to nie bo podczas działania leków powstają różne wiązania kowalencyjne, na przykład działanie van der Waals, tak samo wiązania wodorowe, o których nie wspomniałam, ale akurat je badam i te wiązania są bardzo ważne akurat w lekach też. I są podstawą naszego życia, ponieważ jeżeli by ich nie było, no to by nas po prostu nie było. Wody by nie było, niczego by nie było.
Rozumiesz teraz już?
Po takim kątem, że są to takie banalne rzeczy, o których nie każdy wie.
motywację pani rozumiem.
Dobra.
To, co ja powiem, to też nie jest tak jak poprzednio wypowiadałem się na temat formy prezentacji krytyka, tylko rada.
Nie było wielkiego związku między tym, co pani powiedziała o wiązaniach wodorowych i faktem, że temperatura wrzenia wody jest 100 stopni, a zamarzania 0. I wobec tego wielu słuchaczy mogło zrozumieć pani prezentację tak. Ponieważ są wiązania wodorowe, to temperatura wrzenia wody jest 100 stopni, a krzepnięcia 0. To jest prawda, ale samo to zdanie niczego nie wyjaśnia.
Tak, tak jest. Mhm. To. Mhm.
W pani prezentacji zabrakło tego właśnie kroku od wiązań wodorowych do samej temperatury wrzenia. Pani powiedziała nam, że jedno jest przyczyną drugiego, ale tego nie wyjaśniła. I dla wielu słuchaczy, dla mnie również, to pozostawia takie uczucie niedosytu, że prezentacja jakby zawiodła nasze oczekiwania, bo chcieliśmy to wiedzieć. Pani pięknie zaczęła o tym, jakie to jest ważne i dlaczego, ale nie spróbowała pani tego wyjaśnić.
Ja tak chciałam to wyjaśnić na przykładzie kooperatywności, bo przez to, że wiązań wodorowych na przykład w wodzie jest bardzo dużo, to każde następne wiązania jakoby zwiększa efekt ten. I przez to, że ta kooperatywność jest w wiązaniach wodorowych, to jest taka mocna różnica między tymi temperaturami. Pod takim kątem chciałam pokazać, że jakoby jeżeli by nie ta kooperatywność, no to nic by nie było po prostu.
Ja bym jeszcze, skoro jesteśmy tutaj przy tym, to panu profesorowi zabrakło tej merytorycznej formy, a ja na przykład chciałem powiedzieć, że ja bardzo, bardzo słabo się boję tego, że skoro mówimy o słabych oddziaływaniach, że się ta nić wyprostuje DNA, nie?
Bo
W ogóle, prawdę mówiąc, nie boję się tego. I teraz chodzi o to, w jaki sposób...
A może masz już wyprostowane?
Tak, możliwe, ale w jaki sposób te emocje audytorium powiązać z tym, o czym pani opowiada. Nie? Bo jeżeli ktoś doświadczył tego, że mu się wyprostowała ta nić i coś tam źle się poczuł, czy coś, no to w porządku, to sobie to przypomni. Natomiast powinien być link pomiędzy naszym takim codziennym doświadczeniem, a tym, w co pani nas wciąga.
No, a szklanka z wodą, która tam ma...
no akurat woda to byłoby jako połączenie tego, co my teraz mamy, ale DNA takiego, jak pan mówi, to niestety nikt nie ma, ponieważ są to wiązania wodorowe.
Tak. Tak, dlatego ja się nie przestraszyłem tego. Okay? Więc chodzi mi o to, o taki moment zaangażowania, który by wciągnął nas w ten temat. Bo oczywiście to było bardzo fajne, ciekawe. Pani ma taki power, który powoduje, że bardzo dobrze się tego słucha i tak żałowałem, że to było tylko 3 minuty. Tylko słuchałem właśnie tak w celach poznawczych bardzo, a tych rzeczy, które pani powiedziała, żeby ich nie było, to nie mogłem się w to zaangażować, bo po prostu tego się nie boję. No.
No inaczej przedstawiam sobie. Myślałam, że jeżeli pokażę, że te wiązania są bardzo ważne, że ludzie zaczną się zastanawiać nad tym, co to dokładnie jest, bo rzeczywiście, jeżeli by nie te, pod takim kątem, że DNA, że jakoby to każdy coś tam słyszał o DNA, że to jest tam skręcone, a jeżeli by raptem nie było takiego czegoś, no to by w ogóle takiego no, DNA nie było.
Nie, pan profesor zaczął się zastanawiać.
I ja tak sobie kojarzyłam, że jakoby każdy no, ma taką jakąś wiedzę i może się jakoś wystraszyć, może to, nie wiem.
Tak, no tak, mam taką wiedzę, ale nie boję się tego.
No.
Jacku, już wszyscy zrozumieliśmy, że jesteś Sylwester Stallone naszych czasów i niczego się nie boisz. Poza jedną osobą na świecie. Mną. Bo ja mam władzę przerywania nawet Jackowi i zapraszania. Taki, dobrze, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.